Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie jeden z moich zapowiadanych już wcześniej hauli allegrowych. Jednakże filmik ten nie będzie dotyczył tylko tego haulu, ale jeszcze dwóch innych rzeczy, o których dowiecie się na końcu. Haul będzie dotyczył trzech produktów jednej marki, a mianowicie jest to marka Maybelline. I pierwsza rzecz, którą kupiłam, jest to puder w kompakcie Dream Matte Powder. I ja go mam w kolorze Ivory. Wiem, że to jest dość jasny, ja nie mam aż tak bardzo jasnej cery, ale powiem wam, że akurat z moim kolorytem dobrze się zgrał i nie... Po jego nałożeniu nie mam takiej bardzo jasnej tej cery, nie wyglądam jak duch, więc jest okej. Pozostałe kolory były troszeczkę dla mnie za ciemne z tego, co widziałam na zdjęciach. Albo za jasne. Nie było zbyt dużego wyboru, bo w zasadzie były tylko cztery. I on tak się fajnie otwiera. O! Tutaj jest puszek i lusterko i w zasadzie powiem wam, że tym puszkiem, który tutaj jest, dużo lepiej mi się go nakłada niż pędzelkiem, bo on przy nakładaniu pędzelkiem strasznie się sypie dookoła. Nie wiem, od czego to zależy, ale jak próbowałam go właśnie nakładać pędzelkiem, to był wszędzie. Miałam go na spodniach, na bluzce, no tragedia jakaś. Dlatego używam go, właśnie aplikuję go tym puszkiem, który jest w komplecie. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, jest to pomadka. Tak jak wam mówiłam, zaczęłam kupować sobie pomadki. Jest to pomadka z serii mineralnej, która z tego co wiem, z tego co było napisane w opisie aukcji, nie jest dostępna ta seria w Polsce, więc tylko i wyłącznie można ją znaleźć na Allegro. I powiem wam, że jestem tą szminką zachwycona. Co prawda kolorek jest ciemniejszy, niż myślałam, że będzie, ale i tak jest super. To jest taki brązowo-beżowy. No jest na pewno dużo ciemniejszy od tej szminki z Miss Sporty, którą kupiłam ostatnio. Już wam mówię, jak się nazywa. Jest to numerek 550, kolorek nazywa się Sand, czyli piasek. I naprawdę jest świetna, jest miękka na ustach, nawet teraz ją mam. Prawie jak pomadki ochronne. Super, super sprawa. Jeżeli będziecie miały okazję, wyczajcie na Allegro. One właśnie na Allegro są dosyć tanie, bo kosztują, ja nie wiem, czy ja zapłaciłam za nią 7 zł. No więc to nie jest dużo, a naprawdę jest świetna i polecam ją wam serdecznie. Może nie ma tam jakiegoś dużej gamy kolorystycznej, bo raczej są to właśnie takie albo czerwienie, albo brązy, jest chyba jakaś jedna różowa, ale to jest wszystko. Ale i tak mimo wszystko są rewelacyjne. Tak jak mówię, to jest seria mineralna, niedostępna, z tego co było napisane w opisie aukcji, niedostępna w Polsce.
I trzecią rzeczą, którą kupiłam, jest to błyszczyk Super Stay Gloss, czyli z tej strony jest kolorek, który się nakłada na usta, odczekuje się 2 minuty, aż wyschnie i potem nakłada się tą bazę nabłyszczającą. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy on faktycznie działa tak, jak powinien, bo ja cały czas ruszam buzią i no, na mnie żadna pomadka ani błyszczyk nie utrzymują się zbyt długo, więc tego nie jestem w stanie wam przetestować. Ale kolorek jest fajny. Mój to jest numerek 105. Niestety nie pamiętam, jak się nazywał, ale numer 105. To jest taki różowo-beżowy. Matowy na pewno, bez żadnych drobinek. Ta szminka to chyba nawet jest... Ona też większych drobinek nie ma, jest bardziej matowa. Jednakże wracając do błyszczyka, tak to jest fajny, nie waży mi się na ustach i faktycznie się błyszczy, ale czy utrzymuje się tyle, ile powinien, no to nie. To jest wszystko, jeśli chodzi o produkty z Maybelline, które zamówiłam sobie ostatnio na Allegro. Teraz przejdę do drugiej części z trzech filmiku, a mianowicie <laughs> od jakiegoś czasu mam takiego mojego małego sponsora i nie jest to mój chłopak, który bardzo wspiera mnie w mojej pasji i miałam już to coś obiecane na Boże Narodzenie, jednakże się nie udało i wtedy w ramach jakby nagrody pocieszenia dostałam błyszczyk z Maka. Gdyby wszystkie nagrody pocieszenia tak wyglądały, no to chodziłabym po prostu wiecznie uśmiechnięta, ale do sedna. <clears throat> To jest coś, co ja zamierzałam sobie kupić sama, jednakże gromadziłam odpowiednie środki na to, no bo jednak to nie jest takie pójście do sklepu i kupienie sobie jednego błyszczyka, bo to już przynajmniej dla mnie, bo ja nie zarabiam nie wiadomo ile, wymaga jakiegoś tam większego nakładu pieniędzy. A mianowicie był to komplet pędzli. Dostałam od mojego właśnie cichego sponsora, który może niech pozostanie anonimowy. Dostałam komplet 24 pędzli. To jest to takie etui, w którym te pędzle są trzymane. Można je też zawiązać na pasie. Jednakże ja już sobie większość pędzli, które będę używać, wyciągnęłam do mojego podręcznego kubeczka. I powiem wam, że w zasadzie teraz brakuje mi tylko jednego pędzla takiego, którego... No nie, dobra, dwóch pędzli takich podstawowych, które bym potrzebowała, bo dostałam zarówno pędzel do podkładu. W tym zestawie były też dwa pędzelki, te takie kuleczkowe, czyli ten jak wygląda jak ten 80 HP z Inglota, który ostatnio kupiłam. I ten jest podobny, tylko że tutaj ma ściętą końcówkę. Jest bardzo fajny do rozcierania. Jest oczywiście wachlarzyk do strzepywania cieni, które się osypały.
Były trzy takie pędzelki w trzech różnych rozmiarach, jednakże niewiele się różniące. Ten jest akurat z tych, który ma przekrój okrągły. Ten natomiast jest taki leciutko spłaszczony i w zasadzie ten chyba nadaje się do różu. Jedyne, czego nie było, to z tych dużych pędzelków tego takiego ściętego typowego do konturowania, ale to żaden problem sobie dokupić. No i teraz tak na dobrą sprawę, bo tutaj jeszcze było mnóstwo innych pędzelków mniejszych do cieni, większych, no tak jak mówię, jest ich 24, więc naprawdę wszystko. O, szczoteczka do rozczesywania brwi, to znaczy ta spiralka. No wszystko, wszystko, czego dusza zapragnie. Jedyne, czego w tym zestawie nie ma, ale to tego nie ma w zasadzie chyba w żadnym zestawie, znaczy przynajmniej ja jeszcze nie widziałam takiego zestawu, w którym ten pędzelek by był, to ten blending brush, czyli na przykład trzynastka z Sephory albo z Maca, to jest chyba 224 numerek, z tego co pamiętam. Ale to też jest do nabycia, resztę natomiast mam i jestem mega, mega szczęśliwa, bo to dużo ułatwi mi po prostu znacznie moją pracę, zabawę z makijażem i pozwoli na większy szereg możliwości w tym momencie. No i teraz przejdę do trzeciej części. Liczba moich widzów przekroczyła tym razem magiczne 500. Czyli jest was już pół tysiąca, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwa i nie spodziewałam się, że chyba w 2,5 miesiąca, bo no tak gdzieś to wychodzi, zbiorę aż taką liczbę osób, które będą zainteresowane oglądaniem mnie. Więc po takiej szybciutkiej <laughs> naradzie z Justynką, czyli z Ikaransiński, postanowiłam, że zrobię konkurs. Nie spodziewajcie się Bóg wie czego, bo tak jak mówiłam, no ja te nagrody będę sponsorować sama, więc będzie to raczej dość skromne i raczej chodzi tutaj o zabawę i chciałabym przede wszystkim wiedzieć, co wy o tym myślicie, czy byłybyście chętne do udziału w takim konkursie. Pokrótce mogę wam powiedzieć, jak mniej więcej będzie to wyglądało, bez szczegółów. Na razie to, co już wiem, co chciałabym zrobić, to trzy nagrody. Jedna nagroda dla komentujących, czyli dla tych, którzy nie mają bądź nie chcą, nie mają możliwości bądź nie chcą po prostu udostępniać swoich filmików i swojej twarzy na YouTube. Druga nagroda będzie to nagroda za zdobienie paznokci, czyli za jakiś tutorial na zdobienie paznokci, a trzecie na makijaż. I coś takiego chciałabym zrobić. No i to, co jeszcze chciałabym zrobić inaczej niż to zwykle wygląda, to zastanawiam się nad tym, czy nie udostępnić jakby, żeby to widzowie zdecydowali, kto tak naprawdę wygra ten konkurs, żeby nie było tak, że ktoś mnie posądzi o to, że a, bo ta dziewczyna wygrała, bo ty ją lubisz bardziej i tak dalej. Więc zastanawiam się też nad tym, żebyście to właśnie wy wybrali osoby, które wygrają w tym konkursie, właśnie w dwóch kategoriach, jeśli chodzi o tutorial, natomiast no już tą osobę komentującą w tym momencie całkowicie przypadkowo wybiorę ja. Więc tak by to wyglądało. Powiedzcie, co o tym myślicie.
Na pewno już mam jedną z nagród i będzie to zestaw 7 pędzelków do makijażu, który był dołączony do tego mojego dużego zestawu i stwierdziłam, że właśnie przeznaczę go na ten konkurs, jeżeli będziecie zainteresowani czymś takim. Nad resztą nagród jeszcze się nie zastanawiałam, no na pewno za ten tutorial na paznokcie byłyby to jakieś ozdoby i może jakiś lakier, zobaczymy. Jeszcze tego nie mam, to wszystko jeszcze jest w planach. Czekam na waszą reakcję, na wasze opinie na ten temat. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam was serdecznie, cześć!